Czy piłkarze mają w ogóle czas na gry komputerowe? Kilka tygodni temu w internecie pojawiały się informacje, jakoby Jakub Kiwior przed arcyważnym meczem w Lidze Mistrzów z Realem Madryt grał sobie po prostu w C S A. I rzeczywiście, Kuba uwielbia grać w Counter-Strike'a. Znalazłem jego profil w serwisie Faceit, na którym posiada on piąty level na dziesięć możliwych, w tym gry w C S A na noc przed meczem z P S G. Co ciekawe, grywa on także regularnie z polskim youtuberem Kozą. Pamiętaj, zaobserwuj ten profil. Ale jak się okazuje, w Arsenalu mamy całą ekipę graczy, bo w znajomych Jakuba możemy znaleźć dwa znajomo wyglądające niki, czyli Jesus i Zina siedemnaście. Są to oczywiście Gabriel Jesus i Oleksandr Zinchenko. Ten pierwszy jest raczej zwykłym, nie wyróżniającym się niczym graczem, chociaż jednego dnia potrafi zagrać aż czternaście meczów. Z kolei Zinchenko jest prawdziwym wyjadaczem, jeśli chodzi o Counter-Strike'a. Posiada on najwyższy level, a nawet swoją własną drużynę sportową, w której nawet raz wystąpił jako rezerwowy i nie przyniósł wstydu. Ostatnimi czasy można by się zastanawiać, czy nie powinien zamienić boiska na Dusta dwa. Najnowszym wzmocnieniem Manchesteru United ma zostać zawodnik Brentford Bryan Mbeumo. Kameruńczyk w rozmowie z Viaplay przyznał, że jest zapalonym graczem. Powiedział, że uwielbia grać w League of Legends, Call of Duty i Apex Legends. Sam wrzucił nawet na swojego Instagrama filmik, w którym przybiera on postać Ekko z Lola. Należy również wspomnieć o streamie brytyjskiego youtubera Daniego Aronsa, który do swojej ekipy w Fortnite zebrał Arona Ramsdale'a, Ezriego Konse i Dominika Solanki. Chociaż angielscy zawodnicy nie grali zbyt dobrze, to zapewnili solidną dawkę śmiechu. Sporo piłkarzy gra oczywiście w FIFA, a najlepszym z nich jest zdecydowanie Diogo Jota. Portugalczyk wielokrotnie osiągał najlepszą możliwą rangę, a sam wykonywał także cieszynkę pada. Jak widzimy, wśród zawodników są tacy, którzy grają sobie tylko w wolnym czasie, ale są też tacy, którzy inwestują w e-sport, jak Zinchenko lub Van Dijk. Polskim akcentem jest tutaj David De Gea, były zawodnik Manchesteru United posiadający własną drużynę Rebels Gaming. Co ciekawe, cały skład jest złożony z Polaków. A jakich innych graczy piłkarzy znacie? Napiszcie w komentarzu.
Mind the Football.